Dzięki gościnności starosty powiatu lubartowskiego Lubelski Park Naukowo-Technologiczny zorganizował spotkanie z przedsiębiorcami z powiatu, lokalnymi przedsiębiorcami na temat prowadzenia działalności gospodarczej. Informujemy na temat możliwości pozyskania środków w nowej perspektywie, w nowej perspektywie unijnej na prowadzenie i rozwój działalności gospodarczej oraz na możliwości pozyskania środków na innowacje, które są słowem kluczem w nowej perspektywie. Informujemy przedsiębiorców przede wszystkim o tym, że innowacje są dla wszystkich i również przedsiębiorcy z powiatu lubartowskiego mogą z nich skorzystać.
Szanowni Państwo, gościliśmy dzisiaj przedstawicieli Lubelskiego Parku Naukowo-Technologicznego w Lublinie. Otwieramy się oczywiście na, na biznes na terenie naszego powiatu. Chcielibyśmy, żeby przedsiębiorcy rozwijali swoje przedsiębiorstwa, zakładali również nowe. Także po to było to spotkanie.
Jeśli chodzi o Powiatowy Urząd Pracy, to nie tylko bezrobotni, to przede wszystkim współpraca właśnie z przedsiębiorcami, ponieważ od tego zależy łagodzenie skutków bezrobocia, od tego zależy rozwój całego rejonu.